27 stycznia 1906 roku w stoczni w Glasgow zbudowano kanadyjski statek pasażerski Empress of Ireland. Statek miał 170 metrów długości i na pokład mógł zabrać 1542 pasażerów. 310 w klasie pierwszej, 468 w klasie drugiej, 494 w klasie trzeciej oraz 270 w klasie emigranckiej. Załogę stanowiły 373 osoby. 28 maja 1914 roku Empress of Ireland wypłynął z kanadyjskiego Quebec w rejs do Liverpool. Następnego dnia nad ranem w gęstej mgle na rzece Świętego Wawrzyńca doszło do zderzenia ze szwedzkim węglowcem Storstad. Transatlantyk zatonął w ciągu 15 minut, zabierając na dno 1040 pasażerów. Link do podcastu mówiącego o tej katastrofie znajdziecie w opisie.